Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Re VeR, to jest trzeci odcinek internetowego grania. Mm. To jest gra Familiada. Tak, nie mam po co nagrywać tego Familiadę. Nazwiemy się Re VeR, bo jakby inaczej. Okej, witamy ponownie. Myślę, że tą grę. Pytanie numer jeden. Wymień rodzaj terapii, który kojarzy się z przyjemnymi doznaniami. Kompletnie pytanie nie dla mnie, bo nawet nie wiem. Terapia, nie wiem, jaka może być terapia psychiczna. E, dzięki mnie dowiecie się e, o nowych terapiach. Terapia, nie wiem, jaka jest terapia. Lodowa? Tak. Dowiecie się o terapiach, których nie mieliście nawet pojęcia, że istnieją, bo ja kompletnie nie wiem, jakie są terapie. Terapia... Nie wiem. Terapia. Okay, no jest, ale czy to jest przyjemne? No wątpię, no właśnie. Ale poznam się, jakie są terapie przynajmniej. Zobacz odpowiedzi. Terapia, uwaga, uwaga. Aromaterapia, aromaterapia, no, muzykoterapia, dogototerapia, hipoterapia, e, hydroterapia, hydroterapia, termoterapia. Naprawdę żadnej z tych terapii nie znałem. Więc nawet, nawet nie wiem. Dyscyplina sportu, w której z reguły nie biorą udziału kobiety. Z reguły. Skoki narciarskie. O. Ja nie wiem, piłkę nożną biorą, może boks. Nie ma, M M A może. Zresztą też biorą, może po prostu piłka nożna, no. A że piłka nożna się przecież z chłopakami. No nie. W czym się nie biorą? Yy, z reguły nie biorą. Dyscyplina sportu, hokej. Szczerze nie wiem, czy grają w hokej. No, naprawdę gram tragicznie. No, nie wiem, nie wiem, co się ze mną dzieje. Sumo. Żużel. Rugby. Wyścigi. I dziesięciobój. No, tak. Tak średnio bym <laughs> powiedział, mi to wychodzi na razie. Ale zaraz pewnie się odkuję. Jakieś dobre pytanie nie chcę zadane. Jakie atrakcje czekają nas na Mazurach?
Skąd ja mam to wiedzieć? Skąd ja mam to wiedzieć? Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie będę nawet zgadywał, co, co są Mazurach. Mazury, no nie wiem, góry. Mazury. Nie wiem. Aha, to sorki, że tak zamulam i tak jak naprawdę słabo to wygląda. Ale po prostu naprawdę nie wiem, co to za pytania są. Że, żeglowanie, no, spływy kajakowe, pływanie na, w jeziorach, no skąd z jeziorem, wędkowanie, no to wędkowanie w każdym, nurkowanie, no bez przesady, no skąd ja mam to wiedzieć, nigdy nie byłem na Mazurach, ja jestem z Bytomia, Mazury dwieście, ja mniej więcej kilometrów stąd. Dwie godziny, pół godziny jazdy. Kto lub co jest nazwany jest szatanem? Diabeł. No. Szatan. Dziecko. Że? Lucyfer może. Lucyfer. To jest diabeł, ale... Ale... Ciężko powiedzieć, dostałem ciężkie pytania. Się nie wiem skupić, jest godzina piętnaście po północy, więc... Kto lub co nazywane szatanem? Co to znaczy szatanem? Zwierzę. Nie wiem, czy to zwierzę jest, ale... Więc no, tym razem się nie udało. Ale będzie jeszcze taka drugi raz. Żeby nie było. Grzyb. Kawa. Jeśli grzyb, to jeszcze rozumiem, to kawa. Nie wiem czemu. Więc no niestety. Koniec. Ale jeszcze będzie druga szansa. Odkujemy się. Uwaga jeszcze raz. Tak, Re VeR jestem. Okej. Wycisz to. Pytanie numer jeden. Podaj przykład wysoko punktowanego układu kart w pokerze. Kareta. Uuu. Dostałem Joker. Pas, pas, po poker. Nie wiem. Eee, kareta. Eee, pająk. Pająk, ja pająk. Wysoko punktowana jest kareta. Mm. Co jeszcze jest wysoko punktowane? Nie wiem. Mm. Pas. Pys, pys, pys. Nie wiem. Rowerek jakiś, może rower, nie wiem, tak czy jest.
Jezus, znaczy pytania, których nawet nie znam odpowiedzi. Nie gram w pokera, nie byłem na Mazurach. Poker. <laughs> Full. Każdy to znam, street. Kolor, no tego, tego nie kojarzę, tylko wiem, no myślę trójkę. Jaki ja jestem idiotyczny, naprawdę. To jest B, K, to jest B, C, K, A. B, K. Stworzenie morskim o dziwnym kształcie. Rekin. Nie wiem, morsi, no naprawdę, co to są za pytania? Zaczynam już wątpić w tę grę. Co za morski. Ja pierniczę. Nie chcę tutaj się wyrażać, ale naprawdę ta gra jest no nienormalna. No, co to ma być? Ośmiornica, no może kamar, konik morski, krewetka, meduza, rozgwiazda, koloro, kolorowiec. Ale to jest bardzo dziwne pytanie, bo do każdego kształt inny jest, na przykład taka rozgwiazda dla mnie nie jest dziwna, to po prostu ma swój kształt, kształt, więc naprawdę pytanie jest źle sformułowane, więc nie powinno takie pytanie w ogóle być według mnie. Przyprawna tyle C. Cynamon. Kary. No, co za to? <laughs> Kary. Cukier. Cukier. Mm, patrzę, czy coś wiem, prawda? Też jestem zaskoczony. Cukier. Mm. Czosnek. Ale czy to jest taka przyprawa? Czosnek, yy, cebula. Tak jest. Nie wiem, cebul. Ile już mam? sto sześćdziesiąt dwa, no myślę, że jeśli aby cebulka już jest awans, jeszcze nie, no cy, nie wiem, cy. Cy. Co, co. Nie wiem, co to jest. To nie. Cząber. No, pff, oczywiście o to mi chodziło na pewno. Mm, hotel. To mi chodziło i... Cześć, nie wiem. No dobra, to... No. Myszko, nie uciekaj mi.
Yy, czyli, no, nie wiem, zgadł, to awans byłby już pewny. Tak. Mam, miałem troszeczkę więcej punktów, ale jeszcze jest szansa na awans. Czwarte pytanie ten, teoretycznie. Przy zrywaniu których owoców musimy się schylić? Owoców! Czy to z ziemi owoce? Co rośnie na ziemi? Łódeczki. Truskawek. Jeśli to muszę truskawki, już musi być awans, ja już ten awans czuję. Tak jest, to jest pełny awans, już ponad trzysta truskawek. Mm, czego jeszcze? Cebuli w sumie, on też jest owocem, więc może z pomidorów może. Tak, pomidor jest owocem. Chyba. Nie wiem. Jeszcze, jeszcze, do czego się jeszcze trzeba schylać? Yy. Mm. Nie wiem. Nie mam pomysłu, ale wystarczyło truskawki, bo jesteśmy dalej. Wystarczyło, że, że zjadłem truskawki, więc... Jeszcze mam poziomek. Jagód. No właśnie. Tak jak myślałem. Jagód poziomek. Znaczy nie myślałem o tych jagodach, ale... Ale jest, bo jest ponad dwieście, czyli tyle miało być. Teraz jest, ma być... Chyba ogólnie ma być... Ma być ponad trzysta? Ponad trzysta miało być, jeśli nie mylę. Który gatunek telewizyjny oglądamy na, najchętniej? Komedię. Przecież no to trzeba na L, L, J, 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 Jarzębina. Nie, to drzewo. Chemiczny wzór. Co się z małym księciem. Lektura. Inaczej wybuch. Boom. Eksplozja. Pamiętajmy, eksplozja. Komedie. Zero. Jarzębina. Zero. Wzór chemiczny. Lektura. Boom. Zero. Fantastycznie! Kamil, brawo! Brawo, Re VeR! To było genialne! Fantastycznie! Nie wiem, horrory może. Ho... Horror.
Jałowiec. Ale przez jedno to się pisze, nie wiem, nie wiem, co jest. Jałowiec. Chemiczny. Układ. Małym księciem. Samotność. Eks, eksplozja. Więc to ciężko powiedzieć, co, cokolwiek z tego będzie. Horror będzie, czy nie będzie? Skład chemiczny. No. Wyda jakieś no, siedemnaście punktów. Totalne pogrążenie. Co kojarzy się z małym księciem? Nie wiem, eksplozja będzie na pewno, no ale... Co mi to dało? Zepsułem. Trudno, no. Jeszcze zobaczymy najczęściej punktowane odpowiedzi i będę się z wami powoli żegnał. Serial, po prostu serial. Szpital, szkoła, tego tyle jest nawalonego, ja nie wiedziałem. Na J. Jabłoń, po prostu jabłonka, no naprawdę. Jedna godzina robi swoje. Chemiczny. Pralnia chemiczna. O nie, to nie wiedziałem, dobra. Małym księciem kojarzy się? Róża. No tu musi być eksplozja, więc... No to tyle w tym odcinku. Na razie się ja jestem Re VeR. Jeśli się podobało, to łapeczka. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć!